Tytuł książeczki Borek i Bogowie Słowian. Ale już o szczegółach powstania książki opowie nam sam autor.
Dzień dobry Państwu, dziękuję bardzo za przywitanie, Państwu za przybycie liczne. To już trzeci raz, jak mam przyjemność przed publicznością stawać jako autor. Za każdym razem każda książka była o zupełnie innej tematyce, więc jak na kolejnym zaproszeniu będzie na przykład informacja, że książka dotyczy porwań przez U F O, to proszę zignorować to zaproszenie. Książka Borek i Bogowie Słowian jest dla mnie najważniejszą rzeczą, którą do tej pory stworzyłem, dlatego że w moją dziesięcioletnią działalność popularyzacji historii i kultury Słowian wprzęgłem największe dzieło swojego życia, a więc syna Borka tytułowego, czyli Czcibora, który tam na końcu trochę nieśmiało obok koleżanki Dobrusi sobie siedzi. I postanowiłem wysłać go w podróż, bardzo daleką podróż, bo w podróż przez czas. Pewnego razu Czcibor wybrał się z postacią imieniem Tata na zamek Książąt Pomorskich i tam w magiczny sposób przeniósł się o tysiąc lat i rozpoczął podróż tak naprawdę powrotną, dlatego że od początku chce wrócić do domu, ale aby tego dokonać, musi kupić skarb. Co tym skarbem jest, nie będę w tej chwili zdradzał, to tak troszkę może moralizatorsko brzmi w książce, ale, ale yy, no to chciałem właśnie mniej więcej przekazać. Czcibor przeżywa różne przygody. Książka pisana jest w konwencji fantasy, po to, żeby odrobinę wpisać się w dzisiejsze, w dzisiejsze trendy, standardy. Jednak informacje tam zawarte są wyłącznie proweniencji słowiańskiej, to znaczy takie informacje o poszczególnych bogach i innych postaciach yy, fantastycznych, o których wiemy od historyków, archeologów i etnografów. Yy, starałem się nie umieszczać tam elementów zupełnie yy, fantastycznych. Tak naprawdę w związku z tym nie jestem tu autorem, a bardziej redaktorem tego, yy, tego opowiadania, bo samą historię opowiedzieli już lat temu tysiąc nasi przodkowie. My tylko mogliśmy to przetransponować na dzisiejszy język. W książce są pewne momenty, do których pewnie zawodowi badacze kultury Słowian mogliby się odnieść z niedowierzaniem. Dlaczego? Ano dlatego, że sama nauka naszej, o naszej mitologii jest bardzo skomplikowana, bo pokutuje przeświadczenie, że nic się nie zachowało. Prawdopodobnie Państwo, bo ja wielokrotnie słyszałem y, takie zdanie, nie tylko z ust badaczy, ale także y, dziennikarzy, wszystkich ludzi, którzy pisali o kulturze Słowian. Y, chciałem tym tą małym, tym małym opowiadaniem udowodnić, że